No i co? Doczekaliście się? Doczekaliście się. Drugi odcinek, witam was wszystkich serdecznie.
Godzina 18.
Tak, drugi odcinek, witam was wszystkich zebranych widzów na premierze tego drugiego odcinka maratonu Zdrapiemy Zdrapki, czyli Vlogmas 2.
Vlogmas numer 2.
Po raz pierwszy na kanale Vlogmasy będą, <laughs> czyli zdrapek. No wam to się przyjęło, czyli to robimy na kanale. Także co, z poprzedniego odcinka oceniliśmy pierwsze okna, mieliśmy tutaj czapkę, a w drugim zdrapce mieliśmy rękawice.
Rękawice, no.
Rękawice mieliśmy, także to nasze maratony odcinków jest. Nie wiem co, jak to wyjdzie, jak to będzie, to będą takie krótkie odcinki, ale będzie coś, co będzie co oglądać, nie? Także krótkie krótkim, to co, takie będzie, żeby nadrobić ten czas. <laughs> W poprzednich odcinkach, jak to mogliście zobaczyć, wygraliśmy 2 złote, a w tym odcinku wygramy ciekawe.
Wszystkie będzie na końcu odcinka.
No.
25 grudnia.
<laughs> Wszystkie.
Wszystkie wygrane będzie podsumowanie.
Tak, dlatego tych zdrapek nie będziemy wydawać, po prostu będziemy je zostawiać na podsumowanie tego maratonu. Także co, zapraszam Was na pierwszą zdrapkę, którą będziemy drapać kalendarz świąteczny, a będzie to adwentowy kalendarz, czyli drugie okno w tym dziś.
Świąteczny kalendarz.
Świąteczny kalendarz w drugim oknie. Zapraszam Was na odcinek.
No dobra, przechodzimy do okna numer 2.
Okno numer 2 nam pokazuje naszego dzisiejszego symbola. Mamy
Lizak.
lizaka. Lizak, lizak, wszystkim. Mamy pierwsze okno. A nam dwójka jest, jo?
No. To jest dwójka.
No dwójka, dwójka. A, nie powiedzieliśmy na początku, jakie zdrapki jeszcze dzisiaj będą.
No właśnie.
A to będą losowe. Teraz drugi będą losowe zdrapki.
To jak będziecie widzieć na materiale, jakie będą.
<laughs> Dobra, to lecimy do drugiej zdrapki w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
A co, tak się pocieszy, nie? <laughs> Zdrapka na pocieszenie, lotka.
Lotek.
No to co, lotek, lotek.
Aha, ja nie powiedziałem, co tu trzeba znaleźć.
No słonia to wiadomo.
Znajdź słonia pod warstwą ścierną i wygraj przepisaną do niego kwotę.
Zdrapka była <laughs> bardzo znana, lotek.
Dwa razy słonika. Podwajna wygrana.
No, także widzicie.
Jest słonik? Właśnie, patrzcie, drugi odcinek wygrany mamy, niestety.
Jest słoń, cicho. Nikomu nie gadajcie, że słoń.
<laughs> Jest ślimak.
Ślimak i... No nie, nie mówcie mi.
Dwa słonie.
Dwa słonie.
Ej, ty dobrą zdrapkę wpadłeś.
Dwa słonie.
<laughs> O, i drugi odcinek się też dobrze zapowiada.
Dobra. Teraz mamy wygraną. Zobaczymy, ile będziemy mieli.
Czyli drugi odcinek się też dobrze zapowiada. A wygraną będzie złotówka.
2 złote.
A 2 złote będzie. No, ale chociaż w poprzednim też wygraliśmy 2 złote.
No 2 złote w tamtym.
<laughs> Czyli w tym też będziemy 2 złote wygrywać. No to co? 3 razy A to jest 2 złote. No, widzimy to widzimy. A co pojedziemy, lecimy do zdrapki trzeciej w dzisiejszym odcinku.
Dobra, kasa wpada. Ostatnio wygrałem w tej zdrapce. Poza odcinkiem.
<laughs> Albo ta zdrapka już kupę lat jest już w tej zdrapce. Widzimy już 2 złote pik.
Pik.
Pik nam nic nie da.
Wiśnia. Dzwon.
Dzwon. Dzwona, dzwona.
Ananas. Korona.
Koronka, korona.
Banany.
Banany.
Jabłko.
Jabłka. I piosenki nie ma o jabłkach, nie?
Pomara.
To pomarańczarz.
I winąk.
Wino i naszym będzie gwiazda.
Gwiazda.
Czyli nic tej zdrapce się nie udało wygrać. Kasia wielkie wpada. Pokażę jeszcze nam symbole, jakie będą dzisiejsze.
No właśnie o to mi chodziło, żeby sprawdzić.
<laughs> Symbole pokażę to wszystko tu na kapciura pa, w tym maratonowym odcinku.
F.
<laughs> Świąteczne zdrapki na kanale GraNik.
M. No i mać.
M G F F G M.
F.
<laughs> Dobra, co powiem na czwartą zdrapkę w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
Dzisiaj drapiemy po raz kolejny tą zdrapkę. Premierowo była już przedstawiana w poprzednim odcinku, co zobaczcie w poprzednim odcinku, w poprzednim sezonie ona w jakimś odcinku była.
Poprzednich. No ja.
Czyli była chyba w 15 odcinku, jak nie mylę się.
29.
Tak, w 15 odcinku, co zobaczcie, trzeciego sezonu.
31. Teraz będzie 33. A nie, 04.
04.
I 17.
Po raz drugi tą zdrapkę drapiemy.
No, bo ona była już.
No. Nie wiem, czy ona była na kanale, czy nie.
Była.
No ale trudno. 28, 21,
28. 21. 16 obok.
16, obok, obok, 08, 13.
08. 13.
Pechowa 13.
Ale mogło być odwrotnie.
Nie, tak łatwo nie będzie śmiał.
30.
30 też nie będzie tutaj u nas.
03.
03.
35. 12.
09.
09. No i ostatni rządek.
<laughs> 06.
06.
Tak.
02.
02. My.
18. 32.
No, było blisko.
I ostatnia 01.
Czyli co mamy? Jest O, S, I,
S. I D. Nie, pas.
czyli pas. Czyli mamy P, A, S. Czyli to jak widzimy tym naszym dzisiejszym z maratonowych odcinków. Przechodzimy do kalendarzu adwentowego, gdzie będziemy całą drugą zdrapkę adwentową drapać. Zobaczymy, co przyniesie, co nam da za los. To tyle to w tym temacie. Także co, zapraszam Was na odcinek specjalny, nie, zdrapkę specjalną, gdzie jest maratonowy kalendarz świąteczny. Zapraszam.
Dobra. Mamy znowu świąteczny kalendarz na koniec odcinka. Mówiłem, że doczekaliście się zobaczyć, co jest najważniejsze, nie?
No właśnie, to jest 2, 2, 2,
Patrzymy numer 2. A mamy kula.
czyli kula, kula tu nam dała w tym naszym dzisiejszym drugim odcinku. Jak samo mogliście sprawdzić, w drugim odcinku przyniosło nam tylko LOTEK. LOTEK się tu udał wygrać, czyli dwa słonie wygraliśmy w tym.
2 złote.
A czyli w zielonej pensji nic nie wygraliśmy. Zielona pensja to co widzieliście w poprzednio i w kasie wpada. Też nic nie było wygranych. Także jak widzimy, wygraliśmy tylko, czyli LOTEK.
Znowu po raz kolejny 2 złote. To co, jutro będzie znowu 2 złote?
No zobaczymy w jutrzejszym odcinku, co jutrzejszy odcinek nam przyniesie w tym naszym maratonowym odcinku. Zapraszam Was na jutro, na trzeci odcinek naszego dzisiejszego zestawienia. Ja się z Wami żegnam, także do zobaczenia i trzymajcie się. Jutro się widzimy, słyszymy. No i bye bye. Hello, cześć.